Tematem prezentacji jest podstawowa odmiana czasownika. Zanim jednak przejdziemy do odmiany, poznamy zaimki osobowe. Ich, ja, du, ty, er, sie, es, on, ona, ono, wir, my, ihr, wy, sie, oni, one i sie z dużej litery pan, pani, państwo. Na ekranie pojawiły się czasowniki i proszę zauważyć, że każdy czasownik w języku niemieckim kończy się na en. Bleiben, bringen, verbringen, brauchen, kochen, kaufen, lernen. W celu odmiany czasownika należy w pierwszej kolejności wykreślić końcówkę en. I dopiero tak przygotowany czasownik podlega odmianie. Zobaczmy na przykładzie. Mamy czasownik kaufen. To, o czym mówiłam, w pierwszej kolejności dokonujemy skreślenia końcówki en i to, co zostało, nazywamy tematem czasownika. Temat czasownika wpisujemy przy pierwszej osobie kauf i do tego charakterystyczną końcówkę dla ich. Żeby powiedzieć ja kupuję, nie można powiedzieć ich kaufen, tylko wykreślamy en i doklejamy końcówkę charakterystyczną dla ich, czyli e, kaufen. Dla du przepisujemy temat, czyli kauf i charakterystyczna końcówka st. Przy RZS podobnie kauf, ale charakterystyczną końcówką będzie t. Wir kaufen, ihr kauft i sie, sie kaufen. Jeszcze jeden przykład. Mamy czasownik gehen. Postępujemy podobnie. W pierwszej kolejności usuwamy końcówkę en i mamy przygotowany czasownik do odmiany. Wszędzie już mamy wpisany temat czasownika geh, geh, geh i dokonujemy odmiany, czyli dla ich e, dla du st, dla r st, wir gehen, ihr geht i sie, sie gehen. I jeszcze raz przypominam listę czasowników z poprzedniego slajdu. Każdy z czasowników w języku niemieckim odmieniamy w podobny sposób, czyli zawsze w pierwszej kolejności usuwając końcówkę en. Następnie dopisujemy końcówki, które są zaprezentowane na slajdzie. Uwaga! Istnieją dwie reguły, które wymagają dokonania pewnej korekty przy podstawowej odmianie czasownika. Pierwsza reguła. Jeżeli temat czasownika, czyli jeżeli po wykreśleniu końcówki en Czasownik zakończy się na T, D, T, M, H, N lub F, F, N. Wówczas należy poszerzyć końcówkę charakterystyczną dla du i dla RZS oraz końcówkę charakterystyczną dla drugiej osoby liczby mnogiej, czyli dla ir, o samogłoskę e. Zobaczmy na przykładzie. Mamy czasownik arbeiten, dokonujemy skreślenia w pierwszej kolejności, czyli en, i mamy przygotowany czasownik do odmiany, ale uwaga, widzimy, że kończy się temat czasownika na T. Zaimki osobowe. Przygotowany temat czasownika do odmiany, najlepiej go sobie w pierwszej kolejności wpisać. I teraz końcówki, które poznaliśmy na poprzednim slajdzie. Ja je wszystkie na razie tutaj wpisałam. Jednak mamy tutaj trzy błędy. Proszę zauważyć, że zgodnie z zasadą zapisaną powyżej mamy czasownik, który kończy się na T po wykreśleniu N. Wówczas przy du, RZS oraz IR należy dokonać odpowiedniej korekty. Należy poszerzyć końcówkę charakterystyczną dla tych osób o końcówkę E, czyli est. Poprawnie nie będzie arbeitet, tylko arbeitet. I tu również przy ia nie może być t, musi być et, arbeitet. Poniżej prezentuję listę czasowników, które będziemy odmieniać w ten sam sposób. Mamy czasownik bieten, warten. Proszę zauważyć, że po wykreśleniu en za każdym razem pojawi się któraś z tych końcówek. Przy bieten mamy t, przy na przykład baden pojawia się d po wykreśleniu en, mamy atmen po wykreśleniu en pojawia się tm, mamy öffnen, pojawia się ffn. Jeszcze jeden przykład. Może odmieńmy sobie atmen, oddychać i znowu zaimki osobowe, przygotowany czasownik do odmiany i pamiętamy o zmianach, które należy dokonać. Więc to nie jest poprawna końcówka, skoro się skończyło na tym, my musimy ją poszerzyć. Tu również poszerzamy atmet, wir atmen, ihr atmet należy poszerzyć i atmen. I jeszcze jedna zasada. Czasowniki, których temat kończy się na TZ, Z, S, scharfes S bądź X, otrzymują w drugiej osobie liczby pojedynczej, czyli chodzi o osobę du, końcówkę T. Czyli zamiast charakterystycznej końcówki ST będzie trzeba wpisać T. Mamy czasownik sitzen, przygotowujemy go do odmiany, dokonujemy skreślenia, widzimy wyraźnie, że kończy się na TZ.
Zaimki osobowe i wpisujemy wszędzie temat czasownika. Dokonujemy odmiany przy ich zawsze e. Pomijmy na razie du. Mamy przy er, sie, es końcówkę t, przy wir en, przy ia t, przy sie en końcówkę. Natomiast przy du musimy o tym pamiętać, że do tej pory charakterystyczna końcówka to była st, natomiast teraz jest to błąd. Jeżeli nam się kończy temat na tz, należy dokonać skreślenia s. Czyli tak jest poprawnie sitze. I poniżej oczywiście lista czasowników, która po wykreśleniu, gdzie po wykreśleniu en pojawią nam się powyższe spółgłoski. Czyli wykreślamy n, pojawi się scharfes S, wykreślamy n przy tanzen mamy z, prawda? Tutaj tz, tutaj s. Zobaczmy jeszcze na jednym przykładzie. Mamy czasownik reisen i znowu zaimki osobowe i przygotowany czasownik do odmiany, temat czasownika. Widzimy, że kończy się na s, więc pamiętamy, że tu przy du tylko i wyłącznie tutaj nastąpi pewna zmiana. Natomiast przy ich jest taka końcówka, jak zawsze być powinna. Przy reist musi być samo T, nie może być ST. Reist, reisen, reist i reisen. I to wszystko, jeżeli chodzi o odmianę czasowników. Natomiast należy poćwiczyć. Przygotowałam dla Was ćwiczenie. Dokończ końcówkę czasownika. Mam już wykreślone EN, natomiast należy dopisać końcówkę charakterystyczną. Za każdym razem proszę być uważnym i popatrzeć, czy tak czasem nasz temat czasownika nie kończy się na T, D, TM, o tu mamy D na przykład, czy na scharfes S, i dokonać odpowiednich zmian, oczywiście przy odpowiednich osobach, bo nie każda osoba wymaga dokonania korekty. Proszę zrealizować ćwiczenie, zrobić sobie pauzę, zrealizować ćwiczenie, a ja prezentuję odpowiedzi. I jeszcze jedno ćwiczenie. Należy odmienić czasowniki podane w nawiasie. Tu już każdy musi samodzielnie w pierwszej kolejności wykreślić EN, a następnie dodać końcówkę charakterystyczną dla du. I również uważamy po wykreśleniu EN, pamiętamy o tych dwóch regułach, czy coś się nie kończy na Z na przykład i tak dalej. I ja również proszę sobie zrobić pauzę, zrealizować ćwiczenie, a ja prezentuję już odpowiedzi. I to wszystko na dzisiaj z odmiany czasownika. Dziękuję.